Dotacje w ramach rządowego programu Polski Ład rozdysponowano. Województwo pomorskie otrzyma ponad 1 213 000 000 złotych. Wśród beneficjentów najwięcej otrzyma Gdańsk. Jednak samorządy z powiatu wejherowskiego również otrzymają spory zastrzyk pieniędzy.
Dostaliśmy dofinansowanie na rozbudowę Powiatowego Zespołu Kształcenia Specjalnego ponad 14 milionów złotych, a więc przygotowujemy się w ciągu 6 miesięcy, ogłaszamy przetarg na tą budowę, więc to będzie rozbudowa, czyli powstanie nowy obiekt, ale będzie również przebudowana część budynku, w którym mieści się sala gimnastyczna, więc powstanie zupełnie nowy, ładny kompleks z wieloma pomieszczeniami dla uczniów, wychowanków Powiatowego Zespołu Kształcenia Specjalnego w Wejherowie.
Powiat wejherowski otrzyma 14 milionów 350 tysięcy złotych. Miasto Wejherowo przyznaną kwotę w wysokości 24 milionów 130 tysięcy złotych przeznaczy na przebudowę ulicy Budowlanych oraz budowę ulicy Karnowskiego.
Dofinansowanie na budowę ulicy Nowej Karnowskiego, czyli nowego połączenia pomiędzy ulicą Przemysłową, ulicą Budowlanych, a ulicą Krajową, czyli Szóstką. Zupełnie nowe połączenie, którego dzisiaj nie ma. Jest to ostatni element nowego połączenia drogi wojewódzkiej 218. Razem z tą nową budową będzie również zmodernizowana stara ulica Budowlanych, na którą chyba najbardziej oczekują nasi przedsiębiorcy.
Łącznie samorządy powiatu wejherowskiego otrzymały ponad 73 miliony złotych.